Priorytet piąty programu operacyjnego Rybactwo i Morze. Wspieranie obrotu i przetwarzania. Spot wykonany w technice animacji rysunkowej. Film otwiera biała plansza z napisem Program operacyjny Rybactwo i Morze. Instytucja zarządzająca. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Więcej informacji o programie znajduje się na stronie www.gov.pl/web/rolnictwo/program-po-ryby. Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach programu operacyjnego Rybactwo i Morze. Poniżej logotypy Rybactwo i Morze, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Unia Europejska, Europejski Fundusz Morski i Rybacki. Następnie na tle koloru morskiej wody pojawiają się animacje ilustrujące ścieżkę lektorską. Ekran wypełniają kolejno dane liczbowe zapisane ozdobną niebiesko-żółtą czcionką. Graficzne przedstawienia liczb odzwierciedlają dane przekazywane przez lektora. W trakcie filmu na ekranie pojawiają się rysunkowe, animowane kropelki wody, słonek i słonka. Mają duże okrągłe oczy i szerokie uśmiechy. Prezentują dane i wskazują na ważne informacje na ekranie. Towarzysząca narracji animacja składa się z bogatych graficznie obrazków związanych z tematyką rybołówstwa. Ekran wypełnia rysunkowa waga. Na jej lewej szali taśma produkcyjna, która przetwarza ryby na konserwy, a te z kolei spadają na prawą szalę obok stosu monet. Prawa szala przeważa. Wyświetlane są infografiki z bezpieczeństwa i higieny pracy, rękawice i przyłbice ochronne, mycie rąk. Kolejne animacje przedstawiają m.in. instalację elektryczną składającą się z ogniw fotowoltaicznych, wymiennika ciepła, bojlera i innych urządzeń, a także fabrykę przetwórstwa rybnego zasilaną energią z fotowoltaiki i wiatraków. Ekran wypełniają różne produkty spożywcze z ryb. Pojawia się mapa Polski z dwiema strzałkami symbolizującymi rynek zbytu. Jedna skierowana jest w lewo, druga w prawo. Przejeżdża ciężarówka dostawcza z produktami rybnymi. Na ekranie tablet. Na nim wyświetla się reklama produktów rybnych. Animacja zmienia się na punkt widzenia logistyka spedycji. W tle załadunek produktów rybnych z linii produkcyjnej do ciężarówki. Pod koniec filmu pojawia się mapa Polski z zaznaczeniem głównych rzek. Następnie ekran wypełnia tętniące życiem nadmorskie miasto, a na koniec otwarty laptop. Wokół niego cztery białe krążki z symbolami: kutra, motorówki, helikoptera i flagi Unii Europejskiej. Spot zamyka biała plansza z informacjami otwierającymi film.
Od 2004 roku mamy pełny dostęp do funduszy Unii Europejskiej. W latach 2014-2020 część z tych funduszy trafiła do Polski za sprawą programu operacyjnego Rybactwo i Morze. W ramach Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego otrzymaliśmy ponad 531 milionów euro. Wraz z wkładem z budżetu krajowego około 179 milionów euro mieliśmy do dyspozycji 710 milionów euro, czyli ponad 3 miliardy 200 milionów złotych. Program pozwolił na realizację działań w ramach 6 priorytetów. Priorytet piąty. Wspieranie obrotu i przetwarzania. Celem ogólnym priorytetu piątego jest wzrost konkurencyjności polskiego sektora przetwórstwa produktów rybołówstwa i akwakultury. Dofinansowanych zostało szereg działań, wśród których warto wymienić projekty dotyczące przetwarzania produktów rybołówstwa i akwakultury, w tym te realizowane na rzecz poprawy bezpieczeństwa i warunków pracy, oszczędzania energii, zmniejszenia oddziaływania na środowisko oraz w celu stworzenia nowych lub ulepszonych produktów, procesów i systemów zarządzania. Te inicjatywy uzyskały pomoc o łącznej sumie prawie 203 milionów złotych. Projekty na rzecz pozyskiwania nowych rynków zbytu, poprawy warunków wprowadzania do obrotu oraz prowadzenia kampanii promujących produkty rybołówstwa i akwakultury. Wsparto w tych działaniach ponad 170 podmiotów kwotą w wysokości około 76 milionów złotych. Projekty uznanych organizacji związane z przygotowaniem i wdrożeniem planów produkcji i obrotu. Te podmioty mogły liczyć na dofinansowanie o łącznej kwocie prawie 56 milionów złotych, a to tylko największe sukcesy. W ramach wszystkich działań w zakresie priorytetu piątego podpisano łącznie 294 umowy na kwotę prawie 328 milionów złotych. Program operacyjny Rybactwo i Morze współfinansowany był z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego oraz budżetu państwa. Działania w ramach programu pozwoliły na wsparcie rozwoju i modernizacji polskiego rybactwa śródlądowego, rybołówstwa morskiego, akwakultury i przetwórstwa ryb. Program przyczynił się również do rozwoju społeczno-gospodarczego obszarów rybackich i obszarów akwakultury. Ułatwił gromadzenie danych, kontrolę oraz egzekwowanie przepisów wspólnej polityki rybołówstwa i zintegrowanej polityki morskiej.